To zacznijmy.
To zacznijmy. Tym razem mamy do przesłuchania propozycję z Azerbejdżanu.
Tak, nie, jakby nie będę się tutaj wysilał, żeby to przeczytać. Po prostu przejdźmy już do utworów z tamtych lat. A utwory z tamtych lat to były... No Mata Hari na pewno kojarzę.
Tak.
dwudziesty pierwszy rok.
E, I co zaskakujące, Mata Hari, mimo tego, że była dość ciekawą propozycją, nie była jakoś wysoko.
No tak.
dwudzieste miejsce bodajże.
A inne, no to był...
Była jeszcze taka ballada e, takiego faceta, który siedział na schodach.
Nie pamiętam. Trochę mnie nie porwała, więc nawet nie pamiętam, jak się nazywał ani utworu. Tfu, tytułu nie pamiętam.
Mm, ale to było dwa lata temu, czy rok temu, pamiętasz?
Chyba dwa. A rok temu chyba się nie dostali. Nie, nie pamiętam.
Możliwe.
Znaczy nie dostali się do finału w sensie. Nie, nie pamiętam do końca, tak szczerze powiedziawszy.
E, zobaczmy w takim razie, co w tym roku ma do za...
Byś, czekaj, a może chyba, że zobaczymy teraz. Tak, w tamtym roku się nie dostali. Tell Me More jakiś było. A, to dwa chłopki.
A, to tych dwóch chłopaków, no. Okej.
No to też takie nieciekawe było.
No i dlatego się nie dostali.
Dobra, yy, no to faktycznie odpalmy sobie.
Czy, czy to było nieciekawe? Takie, no...
No nie, mnie nie, nie porwało.
Pamiętam, że mi się podobało na nagraniu później, jak na żywo wystąpili, to było takie sobie.
A nie wiem. Yy, milion siedemset to standardowe yy, wyświetlenia, a oceny dziesięć do jednego też takie chyba kit.
Tak, czyli średnie wyświetlenia, stosunek łapek w górę do łapek w dół.
W sensie normalne takie też myślę.
To zobaczmy.
Nie, nie ma ludzi, którzy hejtują to. Znaczy raczej nie ma jakiejś większej fali hejtu, bo są utwory, gdzie faktycznie połowa łapek to są.
W ogóle mi gdzieś się wyświetliło ostatnio, które utwory mają najwięcej łapek w dół.
O.
No i Luna jest gdzieś wysoko <laughs> dość w tym zestawieniu.
No bo Polacy lubią, że tak powiem, taki hate watching, więc jakby w ogóle jakbyśmy prześledzili nasze utwory na przestrzeni iluś tam lat, myślę, żebyśmy byli w czubie.
Tak, lubią sobie po, ponarzekać.
Najbardziej utworów, tak.
Minusowanych?
W sensie przez samych siebie najczęściej, ale no przecież Blanka też była, ojeju, Blanka chyba jakiś rekord pobiła.
Możliwe. No najczęściej tak. No, było na pewno grubo.
Ale dobra, lećmy, lećmy. No i co to będzie? <clears throat>
Z tyłu widzę D J-a, chyba. <laughs> więc,
No jest też fyt jakiś, więc...
więc możliwe, że to taki Grom i Lukas Meyer tylko w wersji azerskiej.
Ale nie zapowiada się. Bardziej to właśnie idzie w taki wolniejsze tony.
A myślisz, że nie wejdzie później jakaś taka elektroniczna wstawka?
Eee... No właśnie nie mam pojęcia, co to będzie.
No, ja myślę, że zobaczmy.
Zobaczmy. <clears throat> <coughs>
Stary, <laughs> co to miało być?
Nie jest, utwór mnie tak nie porywa, że nawet mi się zatrzymywać nie chce, ale dobra.
Nie, mi się, wiesz co, jedyne co na razie mogę powiedzieć, to głos mi przypomina trochę tego wokalistę z Islandii, z tej grupy, którzy występowali w tych sweterkach, na których mieli swoje podobizny.
Naprawdę?
Głos troszeczkę.
No właśnie nawet.
To nie jest jakoś mocne skojarzenie i to e, bardzo delikatnie.
<laughs> No nie, ja bym, ja bym na to nie wpadł. Stary, idź się wykasłać. Dobra.
No, skromnie ten zestaw D J-a z tyłu wygląda.
Skromnie to ten utwór wygląda. Ładne skrzypce, ale tego nie, już nie naprawią, nie.
Nie uratują.
To trzeba przeczekać <laughs> po prostu. I chyba to jest ten ostatni refren, najbardziej hypujący.
Myślisz, że to już?
Tak. No już trzy czwarte, tfu, e, dwie trzecie utworu.
Nie no, chyba, chyba jeszcze nie. Znaczy to jest zwrotka. I teraz jest refren.
<laughs> A ten chłop, a, o co tu chodzi?
No właśnie, poczekaj, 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 bo
<laughs> Się nagle pojawił. Może to jest ten fit właśnie. Ten fyty.
ja myślałem, że to on robił te ozdobniki i i teraz się zastanawiam, czy to jest po prostu dwóch wokalistów, z którego jeden będzie właśnie odpowiadał za te takie...
Ja myślę, że tak. A cała reszta to myślę, że jest po prostu taki no, zespół, który z nimi będzie, ale nie jest jako całość, w sensie...
Nie no, ale ten... Z drugiej strony ten D J z tyłu...
No co, jest, no tak, miksuje coś sobie.
No tak, to nie on, rzeczywiście.
<clears throat> O! Ja wiem. Ale to jak się skończy, to powiem. Kojarzysz ten utwór, gdzie Wyglądało, jakby się chłop wyjebał, ale się nie wyjebał. Co było eksperymentalna wersja Jive'a w którymś roku.
To była Portuga- to była Portugalia.
I to mi się strasznie skojarzyło teraz z tym.
Ale nie, co ty? Do Portugalia miała w sobie coś jednak takiego...
Nie, nie, nie. Ten utwór też był taki, tylko, tylko właśnie dlatego, że nam się skojarzył z tym właśnie, z tą sytuacją.
Znaczy, tobie się skojarzył teraz.
No, no, ale no nie pamiętasz wtedy tego, tego utworu, jak to było? Czy ten, jak piruk i coś tam, jak to wyglądało?
Znaczy ja pamiętam... Aha! Tak, tak, tak. W sensie ze stand-upem Paczesia.
<laughs>
Yy, nie. No, Paczesia.
Tak, ale chodzi mi o to, że... Dobra.
Eee, ale tam była przynajmniej jakaś taka, wiesz, choreografia ciekawa. Oni byli jakoś ubrani tak nietypowo. On faktycznie...
Znaczy, nie wiesz, jaka to będzie choreografia. Może oni też tam będą tańczyć, wiesz, breakdance'y.
Nie wiem, czy ten chłop nie był w ogóle jakimś takim mistrzem świata, w, czy tam mistrzem Portugalii w jakimś takim eksperymentalnym tańcu i dlatego się tam wyginał.
Mistrzem świata.
Dobra, może sobie dopowiadam coś w tym momencie i tak wcale nie było, ale...
<laughs> Wystawili mistrza świata, żeby tam się nam na podłodze, nie wiem.
Ale tańczył bardzo tak...
<clears throat> Ekst- eksperymentalnie.
Nie, nie typ... Tak, to był taki eksperymentalny taniec, nietypowy na Eurowizji.
Dobra. Lepsze czy gorsze niż Luna?
Gorsze.
Gorsze.
Chyba gorsze jednak.
Gorsze i ja ci powiem więcej. Jak patrzę na tabelę, to ja teraz szukam lepszych tylko od tego. <laughs> I no, muszę przyznać, że Tiadora tu jest lepsza.
Jest lepsze. Też mi się wydaje, że tutaj...
Tak. I teraz mamy, że tak powiem, tutaj, no, będzie mocny pojedynek między Szwecją, Australią i właśnie teraz Azerbejdżanem. I się zastanawiam.
Ciężki, ciężki orzech do zgryzienia, bo ja bym tą Szwecję jednak dał chyba troszeczkę wyżej niż oni.
Też mi się wydaje, że pod Szwecję, a Australię...
Zostawmy ich tam, gdzie są.
Szczerze, już tak, tą Australię...
Zostawmy Azerbejdżan między Szwecją a Australią na razie.
Czyli jednak nie zastąpi Australii na zaszczytnym ostatnim miejscu póki co.
Nie, chyba nie. Chyba jeszcze nie, chociaż... Zobaczymy. No w sensie na razie pierwsze wrażenie jest takie, że chyba jest...
No.
Chociaż nie wiem, kurczę, ta Australia... Mi jednak się podobały bardziej głosy tych wokalistów <laughs> troszeczkę.
W Australii?
No.
To było to One Mekali, Mekali.
Tak, mekali, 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 coś tam takiego.
Czyli co, jednak Australia tutaj musi oddać koronę Azerbejdżanowi?
<laughs> Chyba. Dobrze, no zróbmy tak, już niech będzie faktycznie ten Azerbejdżan tak wyjątkowo nieporywający w tym roku.
Niech będzie. Niech będzie, więc Azerbejdżan ląduje na zaszczytnym, <clears throat> aktualnie u nas dwudziestym szóstym miejscu.
Mm, zaszczytny.
Myślę, że będzie to jeszcze zmieniane i będzie coraz niżej <laughs> lądował. No nie porwała nas ta piosenka.
No niestety.
Być może nie znamy przesłania, bo na razie...
Tak, te, jeszcze nie, nie sprawdzaliśmy tekstów piosenek, nie sprawdzaliśmy historii tych artystów, więc stąd też nasze ignoranckie opinie.
No dobra, no to jest ignoranckie.
<laughs> Więc
Azerbejdżan na ostatnim, nie ma nic więcej. Jak ktoś się z tym nie zgadza, niech pisze komentarz, będziemy się kłócić, także... <laughs> Znaczy dyskutować.
co się kłócić albo zgadzać, no.
<laughs> Tak, może nas przekona, może powiem, ej, faktycznie, dajmy Azerbejdżan nad Australią. <laughs>
Dobrze, także Tak to wygląda póki co. dwadzieścia sześć propozycji przesłuchanych zostało jeszcze...
Najszybszy odcinek chyba, jaki mieliśmy.
Możliwe. Zostało jeszcze jedenaście. Czyli jesteśmy na niezłej drodze.
Dobrej drodze.
Słuchajcie, dzięki za obecność, dzięki za komentarze, za waszą aktywność i do następnego odcinka.
Do następnego.